Wymiana gwarancyjna opony. <laughs> Różne rzeczy widziałem w swoim życiu, ale takie opony to jeszcze nie. <laughs> Kurczę, no idealnie płaska. Jak czupryna tego Rutkowskiego. <laughs> Idealny, idealny kwadrat. No ona się oczywiście wyciągnie po napompowaniu, ale no nie wiem, no kurczę, serio? Taka... No dobra, jest taka, nie wiem, no da, da to radę, ale pierwszy raz widzę, żeby opony mi w takim stanie e, przysłali. W wkładach przychodziły takie, wiecie, kwadratowe, nie pościskane, ale tak? Spoko. No ale dobra, gwarancyjnie w każdym razie do wymiany, także i takie rzeczy da się wymienić. Taki rarytas mi wjechał na warsztat. Maszyna, o którą stosunkowo często byłem pytany. Podejrzewam, że pojawiło się kilka po prostu ogłoszeń dotyczących sprzedaży tego sprzętu. Z racji na rozmowę z ostatnim dystrybutorem tych mar- tej marki w Polsce, no bardzo szybko uciekali, przejęli to od chyba Almotu, bardzo szybko uciekali z tego z uwagi na liczne mm, problemy z tą marką, znaczy takie małe pierdoły e, drażniące, a, a w stosunku do tego, co do tej pory sprzedawali, też pojazd, pojazdy jakby z angielską tradycją, ale takie, które jeżdżą, a nie psują się. No ale czemu ten miałby się psuć? No bo jest to najtańsza jakość produkcji, prosto z Chin. To jest taki Romet Ogar Le, e, Cafe, czy też R A F sto dwadzieścia pięć od Junaka. Z tym, że z troszkę bardziej staroświeckim silnikiem mam wrażenie, chociaż nie wiem, znaczy udziwnionym na pewno, bo to nie jest do końca C G, nie jest C B, takie poplątanie z pomieszaniem, więc ciężko będzie tutaj dobrać silnikowo jakieś części prawdopodobnie, albo znaleźć takie części, albo jak będą to od Brixtona i cholernie drogie, więc pewnie łatwiej będzie po prostu założyć drugi nowy silnik, który tutaj wejdzie jeden do jednego. Wtrysk widzę, to jest chyba Delphi'owy, chociaż zamiast na szybko złączki, to na, na cybanty takie dziadowskie jest to wszystko poskręcane, znaczy tudzież poskładane, a więc średnio najeżdża. Świeca to chyba jest oryginalna od nowości. Nie wiem, czy wydech jest zmieniony, czy oryginalny. Takie fajne cygaro ktoś zastosował sobie. Um, no dobra, nieważne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno co jest do zrobienia. E, cała piasta jest tutaj taka zwichrowana. Masy e, ten e, brakuje tutaj mm, ileś tam szprych, są po, połamane, popękane, więc albo ktoś coś miał tu jakąś przygodę, albo uderzył, albo coś, no nieważne. Gumy C S T, oryginalne pewnie, więc mają kilka latek, też by się przydało zmienić. Mm. E, co tu jeszcze fajnego? To znane jest, mam takie coś W Romecie C R, dokładnie taki sam e, korek wlewu paliwa. To jest ładnie zrobione, trzeba przyznać. Brixton, fajny kluczyk, fajnie umiejscowiona stacyjka tutaj z tymi napisami, włączony, wyłączony zapłon. Mały, fajny zegarek z obrotomierzem i malutkim prędkościomierzem. Fajne do, do tuningu. To najtańsze rozwiązanie, jakie może być. Dlaczego najtańsze? No jest na przykład tutaj w Ogarze taki sam, takie same przełączniki, więc takie no totalnie najtańszej jakości i to czuć w ręku. A ta maszyna kosztowała chyba w szesnastym czy siedemnastym roku coś koło ośmiu czy dziewięciu tysięcy złotych, więc no mocno kogoś tam pokręciło, żeby sprzedawać um, angielską legendę e, nieznanej w Polsce marki e, totalnie i to jeszcze sprowadzonej z Chin po taniości. No cóż, poprzednim razem pokazywałem tego Scramblera podobnego. No zobaczcie, no podobne manetki jak praktycznie takie same. Nawet te są, nie no, te są lepiej wykonane niż tam. Ewidentnie. Nieważne. Mm, oryginalne od Ogara. Ostatnio pokazywałem go z sakwami bocznymi Shada S H. E, nie, nie S H, S, S, S C chyba, nieważne. Um, I ta sakwa mi nie do końca siedziała tutaj, bo była za duża. No to znalazłem coś takiego. Tablica zamontowana tutaj, jeszcze lampka pójdzie tu w, ty, w ten otworek z podświetleniem, żeby było wszystko w miarę legalnie. Mm. Wydech wszystko ładnie, tutaj jeszcze wydech mam, znaczy wydech, zbiornik mam drugi pomarańczowy, więc chyba pomarańczkę pierdyknę. Będzie ładnie się komponowało z tym wszystkim. Na pewno trochę lepiej będzie się z tym zielonym zgrywało. I tak muszę go cofnąć, żeby ładnie weszło mi tu to pod kanapę i tutaj więcej miejsca się zrobiło. Także jeszcze chwila robót przy Ogarze będzie, ale te sakwy, które do niego chciałem założyć, pasowały mi, pasowało je wykorzystać. Tak sobie leżały zbędnie, więc tada! Ogar C R, e, Ogar C R, Romet C R czterysta, silnik X R czterysta, wszystko pięknie, ładnie, fajna maszyna, fajnie się jeździ, jest przyjemna. E, to jest produkcja szesnasty, nie, siedemnasty rok. Tak, bo już jest z A B S-em na dwa koła. E, siedemnasty rok produkcji i pomyślałem sobie, w ogóle muszę mu zrobić naprawdę kompletny przegląd, bo czuć było ostatnio, jak jechałem, że te hamulce coś już nie biorą tak jak należy, ale oryginalny stary yy, płyn hamulcowy tu jeszcze jest, dlatego to nie ma prawa już hamować, tam też chyba jest oryginał, także przeglądzik mu się należy. No i właśnie pomyślałem, że troszkę go poprzerabiam, e, czyli, znaczy poprzerabiam, kilka rzeczy tutaj będę chciał zmienić, między innymi e, Troszkę jeszcze poprawię mu mapę. Nie wiem, czy co tu było zmienione, ale jeszcze będę chciał ją poprawić, żeby dodać mu troszkę animuszu i żeby płynniej sobie chodził, wywalić mu zbędne e, niedoskonałości norm emisji spalania. Może zrobię to sam, bo to jest Delphi, więc nie powinno być to specjalnie trudne. To do zeszlifowania jeszcze. Przed chwilką wyginałem sobie te stelaże, bo nie chciałem płacić za gotowce do innego motocykla, który i tak musiałbym przerobić, więc sobie dorobiłem taki stelażyk. E, bardzo prosty zresztą. Mm, oczywiście jeszcze muszę dopracować go, ale to jest taki e, mój prototyp, że się tak wyrażę, przed pomalowaniem. Trzeba będzie wymyślić jeszcze, jak zamontować kierunkowskazy, bo one były gdzieś tutaj, a, a przydałoby się wyciągnąć tutaj za sakwę, żeby wychodziły i żeby to jeszcze jakoś w miarę ładnie wyglądało. Także to jeszcze muszę pomyśleć. Natomiast sakwy same w sobie e, kolorem nawet się zjechały. Cyk. No, nawet sztywny jest ten e, stelaż, co mi się bardzo podoba. No, tak, jedno, no jest, dobra, wszedł do końca. Pyk. I siedzi. Mm, typu mm, w tym kolorze jeszcze manetki bym mu walnął, żeby było do kompletu. Pegaza to chyba zerwę, bo on chyba jest z zewnątrz tylko naklejony, tak na sztukę. Wolę tu jakieś swoje naklejki walnąć. Tak, da się go zerwać, także to jest luzik. Będzie clean look. No i kurczę, klasyczny sport turystyk się z niego zrobi, nie? A, no i mam oponki właśnie nowe do założenia. Także maszyna będzie fest. Ostatnio jak jechałem na tych gumach, chciałem się tak naprawdę bardzo ambitnie złożyć w zakręcie i troszkę mi maszyna uciekła. No ale też twarde są niesamowicie już bardzo śliskie te gumy. E, także, e, no cóż. No i w momencie, kiedy zrobię mapę e, nową, wzmocnię go troszkę, to trzeba pewnie będzie założyć. W ogóle S W M ma ten silnik w pojemności czterysta czterdzieści centymetrów sześciennych i te cylindry są dostępne do kupienia. Więc nie wiem, czy sobie przypadkiem jeszcze go tak nie wzmocnię. A wtedy trzeba byłoby zrobić, znaczy wtedy e, ogólnie będę chciał zrobić tu jeszcze chłodzenie. Chłodnicę oleju, która tutaj w tych silnikach występuje. Da się ją właśnie kupić oryginalną od S W M-a. Ja kiedyś dorabiałem do A D V czterysta i poszła od e, jakiejś Hondy. Hmm, chyba C B dwieście pięćdziesiąt, jeśli dobrze pamiętam. I pasowała dosłownie, te końcówki jeden do jednego e, weszły. Także chyba tak, chyba trzeba będzie go troszkę schłodzić dodatkowo. Niby się nie przegrzewa, ale e, zawsze to warto w tym silniku. W S W M nie bez powodu to stosował w czterysta i czterysta czterdzieści. Tutaj dlaczego nie została użyta ta chłodniczka, nie wiem, ale przy tych takich dość dużych, e, wiecie, mm, gorącach, które były ostatnio, to aż się prosiło o dodatkowe chłodzenie. No, dobra, biorę się za robotę, kończę tego. No i jak spawarka już w ruchu, to w końcu się zabiorę za tego jegomościa, bo od ostatniego czasu zostawiłem go na pastwę losu i tak sobie stoi biedny, a to trzeba się za to wziąć. Chociaż mam na to całą zimę, także luzik. Albo żeby na zimę był gotowy, żeby można było czymś jeździć po śniegu, o ile taki spadnie. Dobra, małe sprostowanie. A jeden taki z plusików, który podnosi cenę tego sprzętu, to jest A B S na dwa koła, o czym nie wiedziałem. Specyficznie działa, ale ma A B S-ik. No i z tyłu opona, znaczy opona, wróć, koło. Proszę bardzo, Ogar Legend. Jeden do jednego pasowało bardzo ładnie. Tutaj ciasno tarcza weszła, znaczy tarcza, um, uu, zębatka w sensie z tyłu, ale tak to działa idealnie jeden do jednego. Wszystkie wymiary są dokładnie takie same, także części zamienne w razie W od innego motocykla idzie dopasować. Łańcuch ogarnięty, dobra, jazda próbna i się sprawdzi. Nawet, co mnie bardzo mocno zdziwiło, nie jest jakoś mocno niedoważone to koło, bo tam tylko dwa ciężarki poszły i tyle. pięć gram chyba. No to jak flaki z olejem, nic się nie dzieje z tą Daytoną. Znaczy już się nic nie dzieje, podobno klient sobie wymieniał z mm, świecą, gdyż ponieważ jakiś problem był z nią, no to całkiem niezły dostęp jest, trzeba w sumie zrzucić tylko to i da się tam dostać. Teraz przyjechał na zwykły, klasyczny przegląd gwarancyjny przy tysiącu kilometrów, więc no nie ma co raportować jakoś, szczerze mówiąc. E, następny przegląd będzie już z regulacją zaworów, więc będzie można się przyjrzeć temu, ale czemu pokazuję Wam ten kolor, e, tą wersję, bo tak, po pierwsze biała, ładnie wygląda, a zwłaszcza jak sobie tutaj klient zamontował już e, odblaskowe takie srebrnowe mm, paski, to samo na kufrach. Handbary też wleciały z czegoś, gdzieś mi co, coś mi tu kojarzy się z tym, um, z tym kształtem. Tu jeszcze do obsługi interkomu e, pilocik, fajnie. Podwyższenia F S A D V, czyli e, jakby, a nie, tu jest, <laughs> to jest właśnie te nazwy są zajebiste, G S A D V, a tu F S A D V. Dwie różne firmy z AliExpressa, które mają akcesoryjne jakieś tam gadżety do różnych motocykli. Tak, i do Daytony oczywiście można zamówić całkiem sporo różnych dodatków już właśnie na chińskim Allegro. A dobra, lagi, wszystko wyrównane tutaj. O!
Coś mi tutaj brzęczy, czyli jeszcze coś do poprawienia będzie, albo to ta guma prawdopodobnie. No, pewnie tak. To się trzeba jeszcze przyjrzeć temu rozwiązaniu. No i to by było tyle. Stopki z Daytoną. Proszę, ona jest całkiem spora, nawet przy moim wodzu. No, ta nie jest dużo wyższa, ale gabarytowo nie są jakoś strasznie różne. Romecik gotowy z sakwami i kierunkowskazami. Kierunki wle-, wleciały tutaj na błotnik. Wszystko ładnie wygląda w miarę oryginalnie. Kuferki siedzą. Mm, jedyne, czego nie byłem w stanie zrobić, znaczy szczerze mówiąc po prostu nie chce mi się, to u-, kolejnego uchwytu tutaj dospawywać, jeszcze raz to malować wszystko. A w sumie może być i tak bez tego zadupka, albo jeszcze coś innego wymyślę. Czasami pomysły same wpadają po prostu, jak wystarczająco długo maszyna stoi na podnośniku. Tutaj jeszcze oponki sobie zmienię, więc jest czas, żeby ją podsumować. Zontesik ładny, biało-czerwony. Fajnie wyglądają. Chyba zdecydowanie ciekawiej wygląda niż ta czarna wersja, jeśli mam być szczery. No i taki protip, jeśli chodzi o obniżenie, to jest jakieś dwa i pół centymetra możliwość wpuścić lagi, tak żeby tutaj nic nie dotykało, w sensie żeby kamerka nie dotykała tutaj do błotnika, żeby nic się nie działo i żeby pojazd dalej się ładnie prowadził, bo tutaj właściciel jest zadowolony z tego, jak się maszyna prowadzi, a, a mamy tutaj koło dwadzieścia jeden cali. No niestety Zontesów na początku sezonu nie było na kołach, dwadzieścia, dziewiętnaście z przodu, tylko te dwudziestki jedynki, więc no cóż, z braku laku trzeba było e, ogarnąć to, co pomniejszone koło da, to e, obniżyłem na lagach i jest git. I maszyna sobie śmiga, pięć tysięcy kilometrów bezproblemowych jak na razie zrobiła i tyle. A propos maszyn, które muszą odstać swoje, żeby wpadły na nie pomysły, no to ten sobie postał troszkę, muszę go doświetlić. Swoją drogą ta lampa Philipsa robi robotę. A, no i tak on teraz wygląda. <laughs> Jak teraz patrzę na te ujęcie, to taki maluszek się wydaje ten sprzęt, no ale nawet te proporcje dziwne z tym dziwnym tyłem zaczęły mi się podobać. Pomarańczowy zbiornik e, gdzieś tam został mi na stanie nieobrandowany, także fajnie, e, clean look, tak jakby. E, wywaliłem mm, lusterka montowane tutaj na końcówkach kierownicy. Czemu? Bo się nie nadawały najzwyczajniej w świecie i dość ciężko było tutaj rękę zmieścić i operować gazem i hamulcem. Tym bardziej, że tutaj manetki są zintegrowane, znaczy dźwignie są zintegrowane z, z przełącznikami, nie da się ich przesunąć na kierownicy względem siebie, tak żeby dopasować tam pozycję, więc no cóż, walczymy tak jak przeciwnik pozwala. Wyleciały tego typu lusterka, jeszcze najfajniejsze są, że one są składane.
Także na bogatości. Dziwnie wyglądają troszkę, bo są tak wysunięte, ale z drugiej strony bardzo dobrze w nich widać. Zbiornik troszkę przesunąłem, troszkę obniżyłem, ta szpara jest mniejsza, aczkolwiek ona dalej jest. Chyba że to się ugniecie jeszcze i e, całkowicie zniweluje mi ten odstęp. No jak ładnie wygląda. No. E, błotnik, lampa. A, w ogóle co zrobiłem? Bardzo ważna rzecz wleciała e, w końcu. Gaźnik od sto dwudziestki piątki. Tu mamy osiemdziesiątkę z dużymi zaworami, więc tak na bogato. I e, gaźnik to jest P Z dwadzieścia sześć, czy jakoś tak, nie pamiętam, mniejsza z tym. On występuje na przykład w K sto dwadzieścia pięć. Jest zamontowany odwrotnie do tego, co być powinno, ponieważ inaczej by się nie zmieścił tutaj przy rozruszniku, a tak to idealnie, no dobra, odpływ paliwa troszkę tak niefortunnie tutaj wychodzi, ale postaram się znaleźć troszkę wyższy tutaj króciec dolotowy i powinno być git. Stożek tak na górze troszkę wywalony, ale a, działa jakoś dalej, śmiesznie wygląda. Tak można powiedzieć, bardziej komorę silnikową lepiej wypełnia. A co jest najistotniejsze w nim w tym sprzęcie, to w porównaniu do tego tandetnego gaźnika sto dziesięć, teraz ten sprzęt nawet ładnie pali. Aha. I jest puch puch. Ładnie świeci też. Te ledy. Jedno wiem, co skopałem, to z tyłu mam cały czas stop włączony, bo chyba tak, e, pomyliłem przewody. No i coś tam się próbuje świecić, ale e, jakby pozycyjne się włączają dodatkowo zamiast stopów. Także trzeba będzie jeszcze przewody zamienić, ale to już małe miki, że tak powiem. Ryczy jak zły. Mniej ten wydech, bardziej ten stożek zasysający powietrze. Ma taki ryk swój charakterystyczny. Kierunkowskazy bardzo ładnie widoczne z każdej pozycji. No i tablica rejestracyjna jeszcze do podświetlenia została, ale to już mały pikuś będzie. Tutaj w tą dziurkę wejdzie oświetlenie takie punktowe, malutkie i będzie sztos. I gotowa maszyna. Czy gdziekolwiek ja nią pojadę w tym roku? Nie wiem. Dzisiaj córa się już uczyła trochę jeździć. Znaczy, uczyła się jeździć. Bardziej tam więcej pisku było niż nauki jazdy, ale, ale jakieś, jakieś pierwsze szlify zrobione. No i osłona silnika <laughs> też trochę tandetnie wygląda. Będę musiał to jakoś ładniej zrobić. Tutaj jakiś wspornik ładniejszy, bo ten był robiony, pamiętam, tak na kolanie, na szybko, na, w pięć minut dosłownie. I tutaj trzeba będzie to wyszlifować ładnie. No ona, ona ma potencjał.
Przede wszystkim spełnia zadanie, bo e, miałem okazję już z niej skorzystać. No. Cyk. I to by było na tyle.